Patrzcie, w Górach Kaczawskich, właściwie na Pogórzu Poletko, wierzbówki kiprzycy. Charakterystyczne kwiaty. Zobaczcie. Tu już za chwilę będą nasionka puszczane, takie, taka watka i charakterystyczne liście. No, żeby to nie było, żeby mi to YouTube nie zabanował za podobieństwo. Dobra, zerwiemy liście. Słuchajcie, można to pić po zasuszeniu, ale zaleca się po przeprowadzeniu fermentacji herbacianej i trochę wypieczeniu w piekarniku. Macie pyszną czarną herbatę fermentowaną. Pyszną, pyszniutką herbatkę macie. No i to jest ta właśnie słynna Iwan Czaj, herbata słowiańska, czy herbata rosyjska. No, przysmak królewski. No mam też to, mam już w gotowej postaci od kolegi. Jeszcze zobaczcie na poletko. Szereg właściwości zdrowotnych. Także jak ktoś ma zapędy zielarskie, preperskie, konieczna rzecz. Pięk, piękna roślina. Jak będzie, <clears throat> jak puści sadzonki, to postaram się w ogrodzie to rozsiać. Mieć swoją herbatę fermentowaną. Zobaczcie, jakie liście. Dobra, na razie.